Hmm. Nagrywa się? Elo. Teraz wchodzimy do mojego pokoju. No, dobra.
Nagrywasz?
Tak. Okej.
Nie możesz.
Okej.
Nie. Mamy słaby problem.
No chodź tu. Dobrze.
Jak tam wszystko dobrze?
Na razie tak.
Ja już tutaj już wszystko jest wyjaśnione, więc się nie ma czym martwić.
A, dobrze.
Jest okej.
No i fajnie. Okej.
Tak, zamykaj.
Czekajcie.
Szkoda, że nie wziąłem joysticka.
Tu weź. To.
Zamknij się. Zamknij się.
A.
O Boże.
<laughs> Zamknij się. Dobrze.
Szkoda, że nie wziąłem joysticka do selfie.
Tutaj mamy właśnie Star Wars leci, nie widać tego.
Szkoda, że nie wziąłem joysticka.
No właśnie. Teraz poradnik. Jak, jak schować się w szafie. Proszę, proszę mnie schować w szafie.
Love me like it.
Jak... No. W tej chwili jestem schowany w szafie. Nie widać tego, bo nie mam włączonej... Ej, ale no nie rób tak, bo... I zabierz łapy. Bo nie mam włączonej latarki. Odsuń się lepiej. A więc trzy, dwa, jeden, z buta, z buta wyjeżdżam! Allahu Akbar. Dobra, dzień dobry. Nie, oczywiście ja nie jestem żadnym islamistą. Okej.
Nie, a kto wziął aplikację dźwięki pistoletów i e, nawalał Menela?
To był taki bardzo... Cicho bądź. Dobra.
Widziałeś tego e, minę tego Menela?
E, to, to był taki bardzo krótki odcinek, który był poradnikiem, jak schować się w szafie.
No.
Pa, pa!